Dzisiaj kolejna wycieczka. Zatrzymaliśmy się po drodze w małym, niedużym miasteczku Kottingbrunn. E, tu niestety te obiekty, które są, są w tej chwili obiektami użyteczności publicznej, także niestety nie wyjdziemy, nie ma zwiedzania, ale krótki spacer, żeby zobaczyć, jak to małe miasteczko wygląda. Zamki Raucheneck i Rauchenstein miały strzec drogi do Baden, do którego przyjechaliśmy. Wspięliśmy się na górę, gdzie znajduje się zamek Raucheneck. Rauchenstein w tej chwili jest w przebudowie do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, w renowacji, więc tamten obiekt jest zamknięty, ale kiedy widzieliśmy go po drodze, to tam podejście musi być dosyć strome. Tutaj, nie wiem, dwudziesto-dwudziestoparominutowa wspinaczka, tyle że kosztowała nas trochę potu ze względu na fakt, że dzisiaj mamy niestety około trzydziestu stopni, więc w tym upale pod górę idzie się raczej troszeczkę ciężko, a przynajmniej pot kapie z czoła.
Na basztę zamku Raucheneck można wejść. Są drewniane schody, w miarę przyzwoite, natomiast sugeruję zaopatrzyć się ewentualnie w latarkę, a przynajmniej w dobrze naładowaną komórkę, tak żeby można sobie było troszeczkę przyświecić drogę, dlatego że miejscami jest ciemno, a trzeba uważać, gdzie się stawia stopy. Stąd rzeczywiście jest bardzo fajny widok na Baden i na zamek Rauchenstein po drugiej stronie doliny. Zresztą zaraz wszystko zobaczycie.